LuxPaw w Morzywole to nie tylko centrum ogrodzeń, to także producent loftowych mebli i artykułów do domu, na przykład stylowy hoker z siedziskiem jedyne 170 zł. Możliwość wyprodukowania przedmiotu pod wymiar i życzenie klienta. Więcej podobnego asortymentu znajdziecie klikając w baner LuxPaw na tkn24.pl.
Chciałem serdecznie powitać na placu budowy, bo dzisiaj ta budowa jest jeszcze wciąż w trakcie, pana ministra i jednocześnie posła ziemi świętokrzyskiej, pana profesora Wawrzyka, ponieważ był ojcem chrzestnym tej budowy i to między innymi jego staraniem gmina Końskie otrzymała bardzo poważne wsparcie finansowe, dzięki któremu budowa tej hali, wyczekiwanej przez społeczność szkolną, ale i też przez tych mieszkańców gminy, którym zależy na sportowym trybie życia, na możliwości rekreacji poprzez sport. Dzięki temu ta budowa stała się możliwa. Ja chciałbym przypomnieć, że dotacja z Polskiego Ładu wynosi tutaj 12 milionów 600 tysięcy złotych i stanowi około 80% całości kosztów. Trafiliśmy szczęśliwie na bardzo sprawnego wykonawcę, który, jak widać, czyni ogromne postępy. Pan minister został tutaj zaproszony wtedy, kiedy jeszcze byliśmy przekonani, że już może będziemy pod dachem. Niestety zupełnie bez porozumienia z nami przyszła zima i jeszcze płyty warstwowe są poza terenem budowy, ale gdyby nie ten nagły przypływ śniegu, mrozu, to prawdopodobnie byśmy byli już pod dachem. Natomiast nie ma co ukrywać, że byłem zainteresowany spotkaniem z panem ministrem choćby dlatego, że gmina Końskie przygotowała inne wnioski o dofinansowanie, a znając skuteczność pana ministra, wierzę, że coś z tego będzie.
Wspomaganie będzie.
Tak jest.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście, tak jak pan burmistrz powiedział, spotykamy się w ważnym miejscu dla miasta Końskie, dlatego że to jest inwestycja finansowana z tak zwanego programu Polski Ład. Te 12 milionów 600 to jest wkład pieniędzy rządowych. 20% zapewniło miasto, ale dlaczego spotkanie dzisiaj i skąd akurat dzisiaj to spotkanie? Po pierwsze, widzicie Państwo, że te inwestycje, które zostały sfinansowane, są finansowane z Polskiego Ładu, powstają. To Polski Ład to nie były tylko pieniądze dane gminom na inwestycje, które są odwlekane, które się nie dzieją. Dzisiaj widzimy, że te prace postępują. Na tym przykładzie widać, że postępują wzorcowo, bardzo szybko. Z tego, co pan burmistrz powiedział, nawet wyprzedzają Państwo trochę harmonogram, więc naprawdę warto starać się o te środki, warto z tych pieniędzy korzystać, dlatego jeżeli one służą mieszkańcom.